Sponsorem programu jest Imperium Telecom, dostawca światłowodowego internetu i cyfrowej telewizji kablowej.
Witam serdecznie widzów telewizji Imperium w programie Sztrykowanie na ekranie. W jednym z ostatnio nagranych odcinków pokazywałam Państwu, jak wykonywać jednocześnie dwie skarpety. Potrzebne nam były do tego druty na długiej żyłce i to wszystko. Są jednak osoby wśród dziewiarek, które zdecydowanie bardziej wolą wykonywać skarpety na drutach skarpetowych. No, sama nazwa wskazuje, że są przeznaczone do tego właśnie. I do tej pory nie spotkałam się ze sposobem wykonywania jednocześnie dwóch skarpet tym właśnie sposobem, na pięciu drutach takich y, zaostrzonych na obu końcach. Hmm. Ale nie byłabym sobą, gdybym nie poszukała takiego sposobu i udało mi się go znaleźć. Dlatego w dzisiejszym odcinku pokażę Państwu, jak wykonywać dwie robótki na okrągło jednocześnie z użyciem drutów pończoszniczych. Żaliłam się już Państwu kiedyś, że podczas kręcenia programów rzadko wykonuję konkretne wyroby, bo żeby dobrze pokazać jakąś robótkę, to zwykle przygotowuję małe próbki. Tak będzie też tym razem. Mam ze sobą resztkę, to, to jest, drodzy Państwo, resztka po wykonaniu skarpet. Taka włóczka, z jednego motka powstały dwie skarpety, a teraz pokażę Państwu, jak wykonać dwie skarpety na drutach pończoszniczych. No, w związku z tym, że to nie będą żadne konkretne skarpety, to nie przygotowywałam jakiejś konkretnej liczby oczek. Mam na dwóch osobnych drutach około tam czterdziestu pięciu oczek po to, żeby łatwo je podzielić i teraz będzie różnica nie na cztery druty, ale na trzy. Na trzy, więc będzie potrzeba nam do wykonania tej robótki siedem drutów, czy robótek, dwóch robótek jednocześnie. Musimy najpierw podzielić sobie te przygotowane oczka, ale myślę, że to można podczas, podczas pracy. Oczywiście wygodniej by było, gdybym już podczas nabierania nabrała sobie te poszczególne oczka na poszczególne druty, tak żeby mniej więcej były podzielone na trzy równe części.
Ale wiecie, jak to jest. Jak czegoś nie zrobimy podczas pracy, to zawsze można jakoś to naprawić. No niemal zawsze, czasami się nie da. Ja tutaj mam dwa typy drutów. Jedne to są druty aluminiowe, jedne to są druty bambusowe. Potrzeba nieco więcej niż jeden komplet, także jest trudniej niż na tych drutach z żyłką, bo tam wystarczy, że mamy długą żyłkę, a tu musimy mieć no, dwa komplety, chociaż nie będziemy pełnych dwóch kompletów używać. Także podzielimy sobie te nasze próbki tak, aby można było je zamknąć w okrąg. I to samo z drugą robótką. Myślę, że z czasem znajdziecie swój własny sposób, jak to rozpocząć. Ja też chciałam pokazać w programie od początku, a nie od środka, żeby udowodnić, że jest to możliwe. Nie próbowałam jeszcze tego robić na takim małym obwodzie, zobaczymy, ale wydaje mi się, że powinno być to możliwe. Podobnie jak w przypadku dwóch robótek wykonywanych jednocześnie na drutach z żyłką, także w przypadku tych robótek wykonywanych na drutach pończoszniczych ważne, żeby ta włóczka, z której robimy, nam się nie plątała. Jeżeli robimy z dwóch młotków, jest to trochę łatwiejsze. Jeżeli robimy z jednego tego samego młotka z wnętrza i yy, z zewnętrznej części, to może się okazać, że nam się ta włóczka poplączy, dlaczego, dlatego pilnuj, pilnujmy tego od razu. Mamy po, po trzy druty w każdej robótce i potrzebujemy jeszcze jednego drutu, żeby zacząć przerabiać. Pierwszy, pierwszy, pierwsze oczka wykonujemy tylko z jedną robótką. To też w jednym z poprzednich odcinków pokazywałam taki fajny sposób, jak zaczepić to oczko, żeby nam się nie rozchodził początek. Czyli przeciągamy pierwsze oczko na poprzedni drut hmm. i zrzucamy ostatnie oczko, z, tak jakby je zaciągając tu w tym miejscu. Trzeba o tym pamiętać, szczególnie jeżeli robimy skarpety z jakimś wzorem, żeby dodać jedno oczko właśnie na zmarnowanie. I Rozpoczynamy w taki sposób, że przerabiamy wszystkie oczka w okrążeniu. Pilnujemy, żeby nam się nie rozdzielały pasma włócz-, włóczki, bo to potem nieładnie wygląda, jeżeli całe oczko nie jest zebrane. Hmm, się wymądrzam, a samej mi się to zdarza, szczególnie jeżeli gadam podczas. Po dotarciu do końca, no nie rzędu, ale do końca drucika, przechodzimy na następny drut. Zbliżamy się do końca trzeciego drucika. Warto jest wiedzieć, kiedy przechodzimy z jednego okrążenia na drugie. Tu w tym miejscu można sobie to jakoś oznaczyć, albo też obserwować, gdzie jest ten ogonek, gdzie jest ta y, początkowa pętelka. I teraz dochodzimy do sedna. Rozpoczynamy przerabianie następnej robótki, czyli tego następnego elementu. Tu jeszcze sobie, podobnie jak wcześniej, zaczepimy ten, to początkowe oczko, czyli pierwsze nabrane oczko przeskoczy na ostatni drut, a ostatnie oczko zsuniemy w taki sposób, że nam się, to trzeba uważać, w taki sposób, że nam się tutaj będzie mogło zaciągnąć. Będzie mogło, ja pozwalam. O, dobra, jest zaciągnięte. Hmm. Teraz to oczka z tego drutu będą przerabiane, oczywiście z wykorzystaniem włóczki, która do tej robótki przynależy, żebyśmy nie wzięli przez przypadek włóczki z tamtej robótki, którą właśnie teoretycznie odłożyliśmy. I zaczynamy przerabiać. Teraz jest tu plątanina drutów, ale jest to wykonalne. Zrobiłam tym sposobem mitenki, były piękne. I przerabiamy oczka na ten sam drut. O, to będzie hit.
Wszystko połapałam, wszystko widać, że się da. Przerabiamy oczka na ten sam drut, który właśnie, na którym są ostatnie oczka z prawej, nazwijmy ją tak, robótki. W ten sposób te oczka zawisną na tym samym drucie i to będzie to połączenie. My możemy oczywiście zrobić to na ośmiu drutach, ale już na, na siedmiu, inaczej, na ośmiu drutach będą wisiały oczka, czyli dziewięcioma drutami możemy to przerabiać, ale już na y, siedmiu jest to wykonalne. A ponieważ tych drutów plącze się tu rzeczywiście bardzo dużo, ja w międzyczasie zmieniłam y, drucik, także przeszłam na kolejny, na kolejny drut. I tutaj jest taka jedna tajemnica. My wykonujemy te dwie robótki tak jakby do góry nogami. To znaczy, żebyśmy w obu robótkach mieli prawe oczka, czy tam oczka takie jak wychodzą ze wzoru, to te robótki nie leżą tak jak na, na drutach yy, z żyłką obok siebie, tylko leżą tak trochę na waleta. Zmieniamy drut. Ja skonsultuję tylko, czy to dobrze widać. Teraz dobrze widać. Przerabiamy trzecie, trzeci drut drugiej robótki i po dojechaniu, można powiedzieć, do końca rzędu, tym, tym, tym samym będzie to koniec okrążenia, odkładamy jeden z drucików i zaczynamy przerabiać drugą robótkę. Odkładamy ten drut, który właśnie został uwolniony i na ten drut, na który trafiały oczka z trzeciej części drugiej robótki, przerabiamy oczka z pierwszej części, ale tej pierwszej robótki. I tak jak wspomniałam, one są na waleta, także będziemy odnosić wrażenie, że robimy po wewnętrznej. Zwykle ten Zwykle ta, tą robótkę wykonujemy tak, że te dwa nieużywane druty są za robótką, a tutaj robimy w taki sposób, że trzymamy je przed, albo jest też inny sposób, bo możemy je robić do góry nogami. Wtedy przerabiamy to dalej. Tutaj nam się musi ten trójkącik wygiąć. Proszę zobaczyć. Ta robótka nam powstaje do góry, a ta nam będzie wisieć pod drutami. To znaczy my za każdym razem możemy sobie tą robótkę obrócić, także za każdym razem pracujemy tak, jak nam wygodnie. One oczywiście dzwonią, tak jak to druty aluminiowe mają w zwyczaju. Się wymądrzałam porządku, a tymczasem tu nam się robi bałagan. Także tutaj pracujemy tak, jak nam wygodnie, żeby jednak przerabiać te oczka od zewnętrznej strony, żeby robić to tak, jak jesteśmy przyzwyczajeni. I te druty wi- wiszą sobie. Ja chyba powiedziałam, że na sześciu drutach robimy, a tu jak dobrze liczę, to mamy... Nie chcę być inaczej. Robimy to pięcioma drutami, także wcale nie potrzeba dwóch kompletów. Widzicie Państwo, jak kręcenie programów o sztrykowaniu rozwija. Człowiek był przekonany o tym, że są potrzebne dwa komplety, a wystarcza jeden. No bo takie druty pończosznicze właśnie są sprzedawane w pięciu, po, po pięć sztuk, ale myślę, że producenci jeszcze nie wiedzą, że można w taki sposób je wykorzystać. I teraz przechodzimy na drugą, umownie powiedzmy, skarpetę, także zmieniamy włóczkę koniecznie, <laughs> żeby się nie okazało, że one będą połączone, ale nie zmieniamy drutu. I znowu jesteśmy po wewnętrznej tej robótki, więc jeżeli chcemy, jeżeli nam to przeszkadza i chcemy, żeby to było po naszemu, to musimy tą robótkę, którą której właśnie się pozbyliśmy, czy dokończyliśmy, musimy troszeczkę okręcić. No, myślę, że to najwygodniej będzie, kiedy dokończymy tą właśnie ten drucik, który jest wspólny dla obu robótek.
Możecie powiedzieć, że gonię z tym sztrykowaniem, ale jak jest tych oczek tyle, jeśli chodzi o oczka prawe, to są nagrane odcinki dotyczące wyłącznie oczek prawych, także ten odcinek, muszę przyznać, jest dla troszeczkę bardziej zaawansowanych, dla takich osób, które już w okrążeniach sztrykowały. I teraz musimy pilnować, żeby nam się to nie poplątało, a plątać się będzie. Także teraz znowu robimy po zewnętrznej, co nie powinno już stanowić kłopotu. Oczywiście mamy pod spodem trochę więcej tych dyndających drutów, ale czego się nie robi, żeby zrobić dwa rękawy czy dwa, dwie skarpety jednocześnie. Ma to ogromnie dużo zalet, bo na pewno w przypadku rękawów możemy zadbać o to, żeby jednocześnie je zwężać w tym samym momencie. W przypadku skarpet pilnujemy, w którym miejscu się pojawia y, puenta, y, pięta. Y, także ten sposób wykonywania dwóch rzeczy jednocześnie jest przydatny, a jeżeli do tej pory nie robiliście tego tylko ze względu na to, że nie lubicie drutów na żyłce, <laughs> to już nie ma wytłumaczenia. I jak widzicie, można wykonywać dwie rzeczy jednocześnie z użyciem drutów pończoszniczych. Serdecznie polecam, żebyście spróbowali. Wiem, że niektóre sposoby sztrykowania, które pokazuję, Was przerażają, ale nie bójcie się, to jest doskonały, doskonały sposób, żeby spróbować czegoś nowego i może akurat uznacie, że to jest Wasz nowy, ulubiony sposób sztrykowania. Zapraszam serdecznie na kolejne odcinki programu Sztrykowanie na ekranie nadawanego w telewizji Imperium. Do zobaczenia.
Sponsorem programu było Imperium Telecom, dostawca światłowodowego internetu i cyfrowej telewizji kablowej.